Ja miałem taki jeden moment, jak byłem dzieckiem, że leżałem w łóżku i nagle przychodziła taka myśl: Boże, jak jestem zmęczony oddychaniem. <laughs> Jak mnie to oddychanie męczy. I przychodziło to w takich momentach, w których e, zacząłem być świadomy tego oddechu, ale właśnie nagle, towarzy- nagle przychodziło takie poczucie, że to ja oddycham. Że to ja oddycham. I sobie tak myślałem, kurde, i teraz będę musiał cały wieczór siedzieć i tak oddychać. No. <laughs> Nie wytrzymam. I zauważyłem, <laughs> zauważyłem, że kiedy biorę na przykład książkę albo jakieś czasopismo i zaczynam je czytać, to zapominam o tym oddechu i on, on się wydarza. I specjalnie brałem jakieś czasopismo albo zaczynałem coś robić, żeby tylko odwrócić swoją uwagę od tego oddechu, żeby on znowu stał się automatyczny. Żeby znikło to poczucie, że ja oddycham. <laughs> Jak później po latach wróciłem do tego wspomnienia, to pomyślałem, kurczę, tak. Czasami mamy poczucie, że my coś robimy, mimo że tak naprawdę tego nie robimy i jesteśmy zmęczeni tym poczuciem, tą myślą, że to ja tutaj coś robię, że to ja coś robię.
Tak ja miałem z oddechem podobne doświadczenie, jak się skupiałem na tym, żeby oddychać spontanicznie.
Hmm.
To nie był, nie da się.
Nie da się. Nie da się. Naturalnie.
Zrobię spontaniczny oddech. Na ile sekund powinien mieć ten wdech, żeby był spontaniczny? Fajne jest to, że jak jest takie ćwiczenie, obserwuj teraz oddech, albo jeszcze pozwól mu być, to w pewien sposób przywołujemy też często jednocześnie to poczucie, ja muszę zarządzać tym oddechem, ja muszę kontrolować. I to nam daje okazję na to, żeby zobaczyć, nie? Bo ono się tam odpala często z automatu, a tu kiedy gdzieś jest ten, ta taka przytomność i zaczynają wyłazić te nawyki myślowe, mamy okazję je zobaczyć, nie? Mamy okazję zobaczyć niewygodę tej myśli, która mówi teraz zarządź tym oddechem, jakoś kontroluj go, zrób z nim coś. To daje nam okazję właśnie do tego, żeby, żeby spojrzeć na to, ale co za absurd. I daje nam też okazję do tego, żeby świadomie, świadomie nie wejść w to, nie? Bo To jest jakieś, jakiegoś rodzaju prawdziwe wyzwalanie się. Okej, mogę odwrócić swoją uwagę od tego i to stanie się automatyczne, ale czasem mogę stanąć oko w oko z tą myślą, z tym poczuciem kontroluj, kontroluj, kontroluj. Tak świadomie nie wejść w to. Tak świadomie nie idę za tym. Pozostaję po prostu w tym miejscu, w którym po, po prostu jestem, w tym miejscu, z którego po prostu gdzieś to jest widziane. W tym miejscu, które już jest nieporuszone tym, co przychodzi nawet tym, jak mam teraz zarządzić tym oddechem. Kiedy pozostaję jako obecność, to to w pierwszym odruchu będzie mnie konfrontowało z coraz silniejszą niewygodą umysłu, który jednak chce mnie wciągnąć, który jednak chce utrzymać to poczucie kontroli. I wtedy jeśli wytrzymam z tym i nie wycofam się w żaden sposób z tego miejsca tu, po prostu jestem, po prostu jestem, to nagle widzę, że mogę przejść w ten sposób to, nie? Mogę w ten sposób się od tego uwolnić, nie odwracając uwagę, ale już z pełną przytomnością patrzę na ten ruch ego, umysłu. Mówię, zarządzaj, jak mam to zrobić, co mam z tym zrobić. I on w jakiś sposób przechodzi przeze mnie. I to mi pokazuje, że nie jestem tym, że nie jestem tym, że nie jestem tym. Na przykład czasami siadam, okej, teraz nic nie rób i właśnie budzi się umysł, ale jak mam nic nie robić, ale jak mam nic nie zrobić, nie robić, jak mam zrobić, to nic nie robienie, jak mam zrobić, to nic nie robienie. Jakby biorę każdą taką myśl, po prostu patrzę, po prostu patrzę, niech sobie płynie, niech sobie płynie. Opadam w jakiś sposób do tego miejsca i staje się dla mnie oczywistym to, że, że te myśli nie mają znaczenia. I wtedy też przychodzi taka mądrość i zrozumienie tego, co to naprawdę znaczy nic nie robić, nie? Co to naprawdę znaczy nic nie robić. No bo moje ciało może pójść, zrobić teraz kawę, a ja nic nie robię. To jest taki paradoks tego. Moje ciało może pójść, zbudować dom, ale ja nic nie robię. I to, co jest niesamowite, moje serce bije, ale tu nie ma wątpliwości, nie? No, nie, nie, nie biję swojego <laughs> serca. Jak to inaczej powiedzieć? Nie robię bicia swojego serca, nie? To jest proces, który dzieje się automatycznie, spontanicznie. Nie jest temu przypisane ja coś robię. A już jeżeli podnoszę rękę, no to już to jest obarczone tą myślą, to ja robię, nie? To ja robię, to ja robię.
Jest gdzieś, powiedzmy, ta struktura ego, która obejmuje pewne czynności, pewne mechanizmy tego ciała. I ona się rozwija, do pewnego momentu to ciało rozwija się w ten sposób, że to się wykształca i później mamy szansę, powiedzmy, przekroczyć to, nie? Wyskoczyć z tego zamkniętego obiegu do czegoś większego.
A co nas trzyma w tym obiegu?
Nic nas nie trzyma w tym obiegu.
To czemu jesteśmy? Nie możemy wyjść sobie tak wolną wolą. Wychodzę z obiegu. Nie trzymam się tego.
Hmm. A co tobie sprawia trudność w tym, żeby wyjść?
Chyba przekonanie jakieś o czymś, że to jest trudne, niemożliwe, że trzeba coś zrobić, żeby to zrobić, że trzeba coś wiedzieć.
Hmm. Ja bym powiedział, że właśnie do pewnego momentu w ogóle nie widzi się tego jako obiekt. To jest po prostu twoja rzeczywistość, nie? Później zaczyna tam dojrzewać jakiś rodzaj świadomości, coś się tam zaczyna otwierać i zaczynamy widzieć, że to jest obiekt, no ale wciąż ciężko jest z niego wyjść, nie? I to jest właśnie, to są te wszystkie przekonania, że to ja jestem tym, że jakby mnóstwo tam się może nabudować. U każdego jest jakby jedno takie podstawowe, że ja jestem tym, a później do tego dokłada się historia, nie? Że nie mogę, bo stanie się to, nie mogę, bo ci się obrażą, nie mogę, bo świat się zawali. Tu już może się nabudować mnóstwo różnych historii. No takie podstawowe to jest po prostu jakiś rodzaj utożsamienia z tym. Ale ważne jest też mieć świadomość tego, że nic nas nie trzyma, bo nic nas nie trzyma, nie? W takim sensie nie ma czegoś takiego prawdziwego, co, co cię trzyma i ty musisz z tym walczyć. Nie wiem, jak to dobrze teraz ubrać słowa, ale właśnie to jest to, że to jest tylko przekonanie. Nie, to jest tylko przekonanie. To, co jest do zobaczenia, to to, że, że ja już jestem w tym miejscu, z którego widzę przeko- to przekonanie i wtedy to daje nam szansę obudzić się z tego. I zaczynam widzieć, że to jest tylko przekonanie. Nawet to, że jest ciężko, nie? Bo okej, jest myśl, program, jest ciężko i możemy powiedzieć, ta myśl mnie trzyma i mówię, o Boże, czemu ta myśl tam jest? Ale jak zaczynam widzieć, okej, to jest tylko myśl, to jest tylko myśl, to to daje mi szansę obudzić się z tego.
Ale umysł odciąga nas ciągle, jednak absorbuje uwagę i trzyma nas w tym w pewnym sensie.
Mhm.
Odgrywa taką scenę, że nas trzyma, nie? To jest, to jest ta scena, my w nią wierzymy.
Aha.
Świadomość wierzy w tą scenę w jakiś sposób, nie? Umysł przedstawia nam scenę, mówi, zobacz, tu jesteś ty, tu jestem ja, umysł, ja cię trzymam. Zobacz, jak ja cię trzymam. Nie, nie puszczę cię jeszcze. To mówi nam umysł, nie? A my, a Boże, on mnie trzyma, on mnie trzyma. <laughs> Dlatego tyle na satsangu się powtarza, to też jest scena, nie? Nic się nie trzyma. Umysł tylko odgrywa dla ciebie taki spektakl, w który ty jesteś zafascynowana przez moment.
To on jest fajny.
Ale on jest fajny. Ale nie może cię trzymać, nie? Może jedna, jedynie przekonać cię do tej opowieści na moment.
Nie ma takiej mocy sprawczej, żeby trzymać.
Mhm. Nie ma takiej mocy sprawczej. Tylko my musimy odkryć tą swoją moc sprawczą, żeby przestać wierzyć w to, co on nam podpowiada, nie?
No my go zasilamy w pewnym sensie.
Już widziałem jakiś czas temu takie nagranie, gdzie ktoś zrobił taki eksperyment, że narysował kreskę na kartce chyba i dał mrówkę. Ta mrówka nie wychodziła poza te kreski, nie wiadomo dlaczego.
Ale prawdziwa mrówka, tak?
Mhm. Pytanie, co ją trzymało?
Mhm.
Nic ją nie trzymało.
To takie samo doświadczenie z pchłami było w słoiku, nie?
No, możliwe.
Słyszeliście o tym? No. Następne pokolenie już nie było w stanie wyskoczyć ze słoika, bo nakrętka była potem zdjęta nakrętkę i już każde następne pokolenie już nie wyskakiwało, bo nie wiedziało, że może.
No. Więc to jest też to, co robimy. Uczymy się na nowo, że to jest możliwe. Uczymy się wierzyć w siebie, w swoją moc. Jedna trudność tutaj jest taka, że nie wystarczy tego usłyszeć, nie wystarczy tego powiedzieć, nie? To musi być za każdym razem na żywo sprawdzane, nie? Za każdym razem, jak przychodzi umysł, za każdym razem, jak coś ci mówi, ee, to już, tego już nie przekroczysz.
Nie pamiętamy, zapominamy, bardzo zapominamy, ciągle zapominamy.
No. Więc to jest taka nasza praktyka na co dzień do zrobienia, nie?
Mhm.
Za każdym razem, jak przychodzi ten umysł i to zapominanie, które będzie się wydarzać, to zamiast iść w coś takiego, o Boże, dlaczego to i jak ja mam sobie z tym poradzić, to bardziej taka postawa, okej, to przyszło, ale kim ja jestem wobec tego, nie? Czy to mi zabiera siebie, czy to mi może zasłonić świadomość, czy to mi może zasłonić moją wolność, czy ten umysł może mnie zamknąć. Być może stworzy takie poczucie. Jeszcze niesmak tego poczucia będzie mi towarzyszył przez godzinę, dwie. Ale czy on mógł mnie zamknąć? Czy on mógł mnie ograniczyć? To jest taka nasza droga budzenia się.
I też czasem taka nieustraszoność, nie? Bo no to ciało ma pozapisywane różne historie, które też będą wychodzić. Czasem zareaguje tak, czasem zareaguje tak, czasem poczuję się tak, czasem zrobię taką głupotę, czasem coś mi się uda i popłynę w takie, o, jaki ja wspaniały. Uuu. <laughs> Więc też taka nieustraszoność co do tego, że okej, to przychodzi, no i co z tego, no i co z tego. Mogę się poczuć tak, czasem mogę się poczuć tak, nie boję się, nie boję się żadnej emocji, nie boję się żadnej myśli. Nie zastraszy mnie żaden obraz, który stworzy mój umysł. Nie? Też taka odwaga jest potrzebna.